Cześć moi kochani, z tej strony Madzia, logopeda z sercem. Witam Was bardzo serdecznie ze Słupska. Za mną piękna, urokliwa kamienica. I z tego miejsca właśnie chciałabym Wam opowiedzieć o terapii. Dlaczego o terapii? Terapia w życiu rodzica, logopedy i dziecka jest bardzo ważna. I co to jest ta terapia? Terapia to systemowe, świadome oddziaływanie specjalistów i środowiska domowego na wszystkie sfery poznawcze. Sfery, funkcje poznawcze z kolei to percepcja, wzrok, dotyk, słuch, węch, smak, a także pamięć, myślenie, rozumienie, podejmowanie decyzji oraz uczenia się. Umiejętność podejmowania decyzji oraz umiejętność uczenia się. Dobrze. Po co zaczynamy terapię? Terapia służy tak naprawdę zniwelowaniu skutków zaburzeń spowodowanych czynnikami okołoporodowymi lub genetycznymi. I w terapii bardzo często odnosimy się do normy. A norma to jest częstotliwość występowania danego zachowania charakterystycznego dla danej grupy i określa właśnie ta grupa osiągnięty poziom czynności psychicznych i ruchowych. Czyli zbiera się takie informacje, które dotyczą zachowań, umiejętności osiąganych przez dzieci na danym etapie i na tej podstawie buduje się normę. Czyli na przykład dziecko w 6. miesiącu posiada umiejętność samodzielnego siedzenia. Dobrze, co jest jeszcze ważne w terapii? Ta norma nam jest potrzebna tak naprawdę do tego, jeżeli ustalamy terapię, to patrzymy, co dziecko potrafi przede wszystkim i tak naprawdę na jakim etapie jest. Czyli jeżeli dziecko jest na etapie siedzenia, to tak naprawdę uczymy kolejnych umiejętności. Jeżeli tak naprawdę dziecko nie potrafi gryźć, nie będzie potrafiło mówić. Jeżeli dziecko nie potrafi trzymać przedmiotów z przeciwstawianiem kciuka, nie będzie potrafiło manipulować przedmiotami, tak? Więc patrzymy tak naprawdę na to, co dziecko potrafi i od tego etapu rozpoczynamy. Co jest jeszcze bardzo ważne? Bardzo ważne jest to, co tak naprawdę zdarzyło się podczas mojej terapii. Prowadziłam diagnozę i po co właśnie te normy. Dziecko, które miało 14 miesięcy, nie potrafiło chodzić. Norma do chodzenia to właśnie między 12 a 14 miesiącem. I prowadziłam diagnozę, i w sumie nie widziałam jakby żadnego czynnika, który mógłby spowodować problem z chodzeniem. Dziewczynka świetnie manipulowała przedmiotami, potrafiła obracać kartki w książeczkach, utrzymywała kontakt wzrokowy. Na pierwszy rzut oka wszystko wydawałoby się, że jest idealnie.
Ale okazało się, może to taka prozaiczna rzecz, ale właśnie tak warto czasami wnikliwie poprowadzić tą terapię, że dziewczynka spała z rodzicami, nie posiadała własnego łóżeczka, czyli nie miała możliwości uczenia się chwytania szczebelków i uczenia się chodzenia w łóżeczku. I to spowodowało to tak naprawdę to opóźnienie w rozwoju ruchowym. Więc naprawdę musimy <clears throat> po pierwsze znać normę, a także sytuację rodzinną dziecka i być takimi troszkę detektywami, jeżeli chodzi o stawianie diagnozy i przyczyn, które powodują to, że dziecko czegoś nie potrafi. To pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Na pewno pokażę Wam jeszcze ten piękny, urokliwy Słupsk. Jeszcze Wam muszę pokazać tą kamienicę. I zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie.